Ocena jest jednoznaczna, ocena jest niedostateczna, bo jest niedopuszczalne, że w pierwszej kolejności musimy mieć zbudowane zdolności do odparcia zmasowanych uderzeń powietrzno-rakietowych. Panie redaktorze, to jest kluczowa rzecz.
Jeżeli wojna się rozpocznie, to ja z widłami na przeciwnika nie pójdę, a nie widzę żadnych sensownych reakcji ze strony rządu.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w ten czwartkowy wieczór. Zanim zaczniemy, chciałbym Państwa gorąco zachęcić do subskrypcji naszego kanału. Robi to jedynie 22% z Was, a naszym celem jest przynajmniej tutaj 50%. To dzięki Wam możemy tworzyć jak najlepsze materiały, dlatego gorąco zachęcam do subskrybowania naszego kanału. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj generał Leon Komornicki. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, czy dobry wieczór już.
Tematem naszej dzisiejszej rozmowy będzie szeroko pojęte bezpieczeństwo Polski i też oczywiście sprawy związane z wojskowością. Od ponad 2 lat za naszymi granicami trwa konflikt między Rosją a Ukrainą i jednocześnie mimo to nadal w tym czasie nie mamy ustalonej nowej strategii bezpieczeństwa Polski. Jak pan generał to ocenia?
To jest, ocena jest jednoznaczna, ocena jest niedostateczna, bo jest niedopuszczalne, żeby państwo będące na granicy z krajem, który prowadzi wojnę, którym jest wojna i jednocześnie będącym sąsiadem tego państwa, które prowadzi tą wojnę w Ukrainie, czyli sąsiadujemy z Rosją, jest niedopuszczalnym, żeby strategii nie było, strategii bezpieczeństwa narodowego. Oczywiście ona jest, to znaczy, że ta 2020 roku, którą zatwierdził, czy też podpisał pan prezydent Duda, nadal jest, tylko że ona jest nieaktualna, że ona okazała się strategią bezpieczeństwa narodowego, którą można określić mianem pułkownika, dlatego że ona w głównej mierze zalega na półkach w archiwach, czy też jest dostępna w internecie i tak dalej, no ale nie przełożyły się tam zawarte w niej ustalenia, chociażby te, które dotyczą powszechnej obrony państwa, o tym, że wszyscy jesteśmy, cały potencjał państwa jest w obronie musi być zaangażowany i tak dalej, i tak dalej. Ale ona już chwilą podpisania w głównej mierze była nieaktualna.
Dlatego już niedługo wybuchła wojna w Ukrainie, się okazały te treści, które tam zawarte, nie do końca odpowiadały rzeczywistości co do zdefiniowania, czym jest Rosja, czym jest rosyjska polityka imperialna, czym jest rosyjska strategia militarna i czym jest w ogóle Rosja.
A z jakiego powodu? I co by się na przykład stało w przypadku ataku teraz Rosji na Polskę? Czy dalej według procedur musielibyśmy się dostosowywać do tej strategii bezpieczeństwa, w której Rosja nie jest naszym głównym wrogiem?
To znaczy, to ona jest tam w jakiś sposób zdefiniowana, że Rosja jest, tylko że pytanie jest następujące. Gdzie są dokumenty wykonawcze? To jest w stosunku do strategii bezpieczeństwa narodowego powinny pojawić się dokumenty wykonawcze poszczególnych resortów, w tym resortu Ministerstwa Obrony Narodowej, które powinien zdefiniować w oparciu o tą strategię, która z kolei powinna określić generalne założenia chociażby doktryny czy strategii obrony militarnej, tak, państwa, generalne założenia. I ta strategia tego nie zdefiniowała. Tak, jak powtarzam, ona określiła o tym, że obrona powinna być powszechna i co jeszcze określiła? Że Polska jest winna sobie obronę cywilną kraju, czyli powinien być ten cały potencjał też w jakiś sposób właśnie w ramach tej powszechności zagospodarowany, ale to jest zbyt mało, żeby powiedzieć, że ona w sposób właściwy definiuje w stosunku do agresora, tym czym jest Rosja i czym jest istota i charakter rosyjskiej agresji w Ukrainie, definiuje poprawnie, jak doktryna obronna państwa powinna polegać. W moim mniemaniu czy odczuciu ta strategia obrony Rzeczpospolitej nie jest suwerenną strategią, nie jest strategią narodową. Ona, w mojej mierze, to jest strategią NATO, no więc strategią obrony o charakterze defensywnym. Co to znaczy? To, że my w wypadku agresji Rosji w dalszym ciągu zamierzamy realizować odparcie tej agresji i pobicie agresora na swoim terytorium.
Dopiero na linii Wisły?
Na swoim terytorium, tak. Na swoim terytorium, co jest, biorąc pod uwagę właśnie istotę, charakter rosyjskiej agresji, rzeczą niedopuszczalną. To są,
Zdaniem pana generała, politycy, nie uchwalając nowej strategii bezpieczeństwa Polski teraz, narażają nas na niebezpieczeństwo?
nie ustanawiając, tak. Oczywiście, że tak, dlatego że bo strategia bezpieczeństwa narodowego, tak jak powiedziałem, ona definiuje doktrynę obronną państwa, a doktryna obronna państwa definiuje co? W jaki sposób mamy się bronić. A co to znaczy się, w jaki sposób się bronić? To znaczy w pierwszej kolejności, biorąc pod uwagę istotę i charakter rosyjskiej agresji, zdefiniować potencjał obronny państwa, z czego on się składa, właśnie, który stanowi system obronny państwa, jakie są jego filary, zdefiniować potencjał sił zbrojnych, właśnie ilość pod względem ilościowym, jakościowym, Pod względem stosunku rodzajów sił zbrojnych do siebie, czy wojska lądowe, siły powietrzne, marynarka wojenna, zdefiniować struktury, które muszą być adekwatne, uzbrojenie, wyposażenie, zaplecze i tak dalej, i tak dalej. To jest doktryna. A gdzie ona jest? I jej charakter. A jaka powinna być doktryna właśnie? O charakterze ofensywnym. Co to znaczy? Że w pierwszej kolejności musimy mieć zbudowane zdolności do odparcia zmasowanych uderzeń powietrzno-rakietowych. Panie redaktorze, to jest kluczowa rzecz. Kluczowa do odparcia po to, żeby zachować żywotność potencjału państwa i właśnie i społeczeństwa, żywotność, żeby społeczeństwo nie było po prostu zastraszane w ten sposób, żeby nie żyło tak jak ukraińskie społeczeństwo bez nadziei, ciągle poddawane takim uderzeniom i ponoszące straty, bo Rosja uderza nie tylko w obiekty wojskowe, uderza także w obiekty cywilne.
Tutaj postawimy kropkę. Mamy pierwszy telefon do naszego studia. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, tam jest spod Warszawy. Przede wszystkim chciałem podziękować panu generałowi za trzeźwe analizy. I teraz mam takie pytanie. Biorąc pod uwagę, że mamy właśnie wojenkę polsko-polską między jedną frakcją polityczną a drugą i tak jak pan generał słusznie zauważył, nic się nie dzieje. Czy pan generał w ogóle widzi jakiekolwiek szanse, żeby klasa polityczna się otrzeźwiła? Ponieważ rozmawiając z wieloma znajomymi i sam mam takie zdanie, że jeżeli wojna się rozpocznie, to ja z widłami na przeciwnika nie pójdę, a nie widzę żadnych sensownych reakcji ze strony rządu. Dziękuję uprzejmie.
No, to jest bardzo ważne pytanie.
Dziękujemy.
Jest pan na pewno człowiekiem młodym, zatroskanym, bo każdy taki, zadając takie pytanie, to widać zatroskanie, bo to nie jest pytanie, które są w jakiś wyrażany sposób, szczególne poczucie humoru. Tu jest zatroskanie. Tak, tak, pan ma rację, pan ma rację. To jest kluczowa rzecz. Tak, nie mamy dzisiaj, żeby to zmienić, tą sytuację, że ta wojna polsko-polska ustała, potrzebny jest mąż stanu, przywódca z prawdziwego zdarzenia narodu. On jedynie może to złamać. Pytanie, czy on jest dzisiaj widoczny, czy jest dostrzegany na horyzoncie? Nie widać go. Nie widać go. To brakuje właśnie męża stanu, który by to społeczeństwo scalił, który podejmował wysiłki, które należy podjąć w tej sytuacji, które mają konsolidować polskie społeczeństwo, polski naród i tak dalej, dawać przykład młodemu pokoleniu, jak to należy robić, tak, żeby właśnie każdy z nas odpowiednio podejmowane decyzje polityczne znał swoje dosłownie miejsce w szyku, w systemie obronnym państwa, czuł się potrzebny, ważny, żeby właśnie budując tą Potencjał w systemie obronnym państwa budować jednocześnie przewagę, nie tylko tą fizyczną w postaci czołgów, samolotów, tak, amunicji, to jest ważne wszystko jako narzędzia walki, ale społeczeństwa, które w takich sytuacjach wyraża swoją gotowość i wolę brony ojczyzny, jest skonsolidowane i wie, co ma robić. Jeżeli politycy mówią co jakiś czas i generałowie, i nie tylko nasi, tak, którzy po prostu jak najęci mówią w sposób nieodpowiedzialny, jak włącznie z politykami, że Rosja za 2-3 lata nas zaatakuje, to jest, o czym to świadczy? O ubóstwie intelektualnym, o braku podstawowego, fundamentalnego zachowania się jako wojskowi i jako politycy w obszarze bezpieczeństwa państwa. Bo politycy co powinni mówić? Dysponując takimi ogromnymi pieniądzami, pieniądzami, które przecież to nie są ich pieniądze, to są pieniądze podatników, każdego Polaka i Polki, które płacąc podatki trafiają do budżetu. Tak, żeby co zrobić? Żeby zbudować taki potencjał i namówić sojuszników, przekonać, żeby właśnie być gotowym do tego, że Rosja nas zaatakuje, to my przeniesiemy obronę naszego państwa na jej terytorium. Wszyscy, tak, bo nie tu będziemy się pobijać, tylko Rosja, to Rosja nie zaatakuje. I politycy powinni mówić, nie, że Rosja nas zaatakuje, tylko za 2-3 lata Rosja nie waży nas się zaatakować, nie waży się nas zaatakować, bo będzie wiedziała, że dysponujemy określonymi zdolnościami popartymi także tutaj wyrażającymi tę gotowość do obrony ojczyzny społeczeństwa, cały potencjał gospodarczy, przemysł obronny i tak dalej. Będziemy gotowi. Tak, to jest kluczowa sprawa i teraz to wyzwanie trzeba podjąć. A czy jest taki plan? Czy są takie podejmowane wysiłki? Na razie nie jest. Dyskutowanie, czy to kupić, czy nie kupić. W dalszym ciągu nie ma właśnie obrony cywilnej kraju i nie ma jeszcze czego.